Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Oczywiście zaczynamy, zaczynamy sobie od sprawdzenia pogody. Słoneczna, niczego innego bym się nie spodziewał. Spirits są dzisiaj bardzo szczęśliwe. Mnie to również cieszy. Dostaliśmy pizzę, a urodziny ma dzisiaj Sam, więc fajnie by było, żeby on sam w urodziny nie został i żebyśmy dali mu jakiś przyjemny prezent. I dostałem maszynę do szycia od Emily. Pewnie dlatego, że zwiększyłem z nią serduszka dzięki temu zadaniu ostatniemu. Eee, kawa. Dajcie mi kawę. Ja chcę kawę. Gul, gul. Jemy. Super, doskonale. Szybko biegniemy. Eee, ogarniemy sobie wszystko, co trzeba na farmie. Pomiziamy zwierzaczki, bo jak żeby inaczej. Jak to tak zacząć dzień bez miziania zwierzaków? Podlewamy kota, który nie chce się przesunąć, żebym mógł mu podlać. Dobra, zbieramy. Na szczęście jajek nie ma zbyt dużo, więc powiedzmy, że cieszę się, bo nie będę mieć zawalonego ekwipunku jak zwykle, chociaż i tak mam, ale nie aż tak mocno, jak mógłbym mieć. Pomidorki są do zbioru, widzę, bardzo mnie to cieszy. Super. Zbieramy sobie. Szybciej byłoby, jakbym zbierał od prawej do lewej, ale już trudno się mówi. O, za to kozy dzisiaj będą dawać mleko, więc będę mieć jednak trochę zapchany ekwipunek. No cóż, mówi się trudno. Nie ciebie. Kozę chciałem. A, no i już mam full ekwipunek. Doskonale. Ech, dobra. Odłóżmy w takim razie w pierwszej kolejności mleko może. Cyk, cyk. Jajka. Cyk. Cyk. Cyk, cyk. O, niech będzie. Do tego posprzedajemy parę produktów, bo po co mi mają zajmować ekwipunek, co nie? Yy, a właśnie, jeszcze pomidorki mogę sprzedać. Cyk, cyk. Doskonale, więcej. Hmm, czy coś jeszcze? Hmm, chyba tyle. Poza tym są hopsy, które muszę odłożyć tutaj. Są na pewno grzyby i to dużo, których muszę zebrać. No, miam, miam, miam. Pięknie. Doskonałe grzybki. Czy są melony? Są melony! Nie wszystkie. Nie wiem czemu. Musiałem jakieś, yy, jakieś konkretne omijać akurat podczas podlewania, ale są. Zbieramy od lewej, bo już będzie szybciej przynajmniej. Szkoda, że żaden duży nie wyrósł. Ej, ale mało rośnie tych melonów zwykłych. W sensie tych, wiecie, bez gwiazdek kompletnie.
Bo mam dwanaście srebrnych i dwadzieścia zwykłych. A końcowo plasuje się to tak, że mam dwadzieścia siedem zwykłych, czternaście z gwiazdką srebrną i trzynaście ze złotą. Czyli mam dwadzieścia siedem melonów z gwiazdkami i dwadzieścia siedem bez. Doskonale. A jeszcze te mogą wyrosnąć. I pewnie jutro wyrosną. Dziwne w takim razie, że nie było widać fertilizera, bo chyba zadziałał fertilizer. Bo coś dobre były te zbiory. Tak za dobre bym nawet powiedział. No ale trudno. Nie ma co się przejmować. Idziemy to sprzedać. A właśnie, jeden muszę zostawić dla Dimitriusa jeszcze, z tego co pamiętam. Czy nie? Tak, dokładnie tak. A czy jeszcze coś mam z tych zadań? Bo ja pewnie nie bez powodu to sadziłem. Tu nie. Nie. Mm-mm. Apricot. Sashimi. Gdzie muszę dwa razy zrobić sashimi, bo jedno do piera, a drugie tak o. Dobra. To sashimi swoją drogą bym chyba już od razu zrobił. Miałbym to za sobą i w ogóle. Dobra. Eee, złote melony i tym podobne mogę posprzedawać, to bez problemu. Za to te melony, no muszę jednego zostawić, nie? Cyk, cyk, cyk i cyk. Doskonale. Grzyby. Więcej grzybów. I jeszcze jeden grzybek się schował tutaj. Zaraz pójdziemy do Lewisa. Zbierzemy sobie od niego co trzeba, ale jeszcze przed tym musimy zebrać kozie mleko. Ale akurat nie od tej kozy. Rożek już niestety został zebrany. Rozek właściwie. A ta na dole? Co mi powiesz? O, powiesz mi już, że już jesteś zebrana. Honda. Szybko poszło. Dobra. Yy, czy z ciebie brałem mleko? Jeszcze nie. Super. Tamtej chyba brałem, ale jeszcze sprawdzę. Nie, jednak nie. Dobrze sprawdziłem. Czy drzewka mi w końcu wyrosły? No tak, prawie, prawie. Jest środa, więc spróbuję pójść do Krobusa. Być może ma coś ciekawego dla mnie dzisiaj. Może nawet ma Omni Geoduda. Tylko pytanie, czy on, one są we wtorki, czy w środy? Bo jeśli w środy, to super. Jeśli we wtorki, średnio. Dobra, oddamy jeszcze to mleko jedno. Proszę bardzo. Hmm, czy coś tu jeszcze mam do oddania? Chyba nie. Dobra, to teraz tak. Nie tu. Yy, tu też nie. Tu. Biorę kawkę, wypijam kawkę i robimy speedrun. A, jeszcze momencik. Odłożymy maszynę do szycia, niech będzie może w tym miejscu.
Hmm. Dobra, niech będzie tu na razie. O, momencik, jeszcze, jeszcze. Subcio. To zbieramy. Odkładamy pozostałe jajka. Super. Cyk, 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 cyk. I cyk. I teraz robimy speedrun. Uwaga, tum, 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 tum. W sumie nie tędy. Tędy nawet nie muszę, będzie gorzej. O, idzie sam. Doskonale. Akurat ciebie tutaj potrzebuję. Ty lubisz kaktusa, prawda? Na pewno go uwielbiasz. Oczywiście, że tak. No i super. Exp razy osiem. Jody, stój na chwilę. E, jeszcze dam ci prezent. Co ty na to? Albo nie, nie dam ci prezentu. Clint, co ty byś chciał? dziesięć węgla. Bez problemu. Dobra, idziemy. W sumie u Sama już byłem, to nie muszę tam iść. Lewis, o właśnie. Teraz ciebie potrzebuję. Cyk. Gadamy. Super, super. Fajnie się gadało. Teraz idę cię włamać do domu. O, jeszcze śmieci ci wyniosłem. Co ty na to? I mam cztery mystery boxy. A właśnie, jaka jest kolejna nagroda? Yy, Okej, może być. Ta herbatka się zawsze przyda. Dobra, biegniemy, szybko, szybko. A, jeszcze, jeszcze Krobus. Momencik. Prawie bym o nim zapomniał. Nium, nium, nium. Ale skracam na zakrętach. Tiger Trout. Nech. Szkoda. No to uciekam. Zium, zium. I biegniemy do Clinta. Otworzymy sobie u niego dziesięć lootboxów. Można to nazwać lootboxami w Stardew Valley. I zobaczymy, czy będzie z tego coś ciekawego. Mam nawet miejsce w ekwipunku, jak widzicie, więc będzie co zbierać. Uwaga, zaczynamy od... Może Omni Geoduda, tak nietypowo. Frozen Tear, nie fajnie. Teraz Magma Geodudy, bo z nich może mi polecieć naj najwięcej nowych rzeczy, ponieważ najmniej ich otwierałem. Dolomite. To może być nowe. O, dwadzieścia kamieni nawet, świetnie. Ech. Średnio. Do gór. Do farmy. Uuu, to mi się podoba. I dziesięć zmiksowanych flower seedsów. No, tyle było z openingu. Teraz możemy sobie zobaczyć, co robi ta książeczka.
Zwiększa moją szansę na znalezienie mystery boxów. Doskonale, właśnie tego potrzebowałem. Uwaga, używamy. I tadam! Nauczyłem się nowej mocy. Ona już wskoczyła prawdopodobnie do mojego e, pseudo-katalogu, tak to nazwijmy, który jest tutaj. O właśnie, jest na końcu. Dziękuję bardzo. E, czy ja z Clintem potrzebuję pogadać? Chyba nie. Dobra, zobaczmy, czy chociaż ten Dominite, czy tam Dolomite, nie wiem, cokolwiek, mogę oddać. Nie mogę go oddać, szkoda. E, naprawdę mnie to rozczarowało. W takim razie biegniemy do Dimitriusa i damy mu melona. O, już mam pierwszy węgiel. Jeszcze się zaliczył nawet. E, kopalnia. A, ja wiem, gdzie możemy szybko zdobyć węgiel. Kamieniołomie oczywiście. Bo tam mamy rudy węgla, jak dobrze wiemy. Linus jest. Dobra, chodź tu na chwilę. Cyk. Masz tu, proszę bardzo. Pogadanka. Jeszcze Hayley przydałoby się znaleźć. Ale nie wiem, czy zdążę. Eee, czy to, to możesz lubić? Sprawdźmy to. Nie lubisz. Ojej, szkoda. No trudno. Pogadaj ze mną, będziesz szczęśliwsza. Idziemy. I nie ma Dimitriusa. Aldra, mogę u ciebie kupić kuchnię? Powiedz mi proszę. Albo cokolwiek do gotowania. Jeśli tak, to byłoby fajnie. Ale obawiam się, że... Wood chipper, telefon... Mhm. Tak średnio masz coś tutaj do gotowania, widzę. No trudno, mogę z tobą pogadać w sumie. Ale wydaje mi się, że ty powinnaś lubić salmon berry. Tak, ty lubisz, super. Czyli dobrze spamiętałem. Ale skoro Dimitrusa nie było tam, to oznacza, że będzie w Community Center? On tam zwykle sika gdzieś, ale nie jestem pewien, czy akurat teraz też to będzie robić. Zobaczmy. Przy fontannie. O właśnie. Mówiłem. A, widzicie, jak się zatrzymał? Jak tylko zobaczył, że go przyłapałem. Dobra, masz tego melona. Nareszcie ukończone zadanie. Nie to. Doskonale. Harvey, chodź tu. Szkoda, że nie mam kawy akurat dla niego pod ręką. Ale mi zachrypł głos nagle, na chwilkę. Um, czy mam tu coś, co, czego teraz potrzebuję? Robaczki mam na pewno. O, to widzę. Tyk. Klej, szkoda. No to idziemy do kamieniołomu. I w kamieniołomie spróbujemy wykopać jak najwięcej węgla się da. Może znajdziemy jeszcze coś innego ciekawego. Albo wbijemy poziom na miningu. To też jest możliwe.
Niby mógłbym iść do kopalni i stamtąd użyć, yy, wiecie, kolejki. Ale już pójdę tak o. O, właśnie, dzięki temu mogę iść jeszcze od razu do Gila. Zobaczcie to, mam maskę szkieleta. Widzieliście to kiedyś? Ja też nie. Mm, mogę odzyskiwać H P bijąc potworki. Fajne, fajne. Za friko przyjmę. Czy to jest coś ciekawego? Mogę kość se kupić, śmieszne. Albo budki. Też ciekawe. Elf Blade. Dużo nowych broni weszło do gry. Albo tak mało się przejmowałem brońmi, jakie tutaj były. Ale lepszych chyba nie zdobędę budków, jakie mam. Jakie mam, niż te, które mam obecnie. Skeleton Mask to jest warte dwadzieścia tysięcy? Wow. Szacun. Dobra, idziemy teraz z, z do kamieniołomu. O, już mam pierwszą rudę węgla na samym wejściu, dziękuję. Kolejna. I jeszcze jedna. O. No to teraz powinno być. A, jeszcze jeden. Dobrze, widzę, że uparci są. Ale ja również. Znajdę jeszcze jedną. O właśnie, tam jest. Super. Cyk, cyk. Doskonale, dziękuję bardzo. I co, do Clinta idziemy. Town. Mam nadzieję, że... No właśnie, i w tym jest problem. Teraz pytanie, gdzie może być Clint? Czy on będzie w domu i będzie czekać po prostu, żeby iść do baru, bo tam pracuje Emily? A może już jest? E, jest Alex na pewno. Ja mam coś dla ciebie, gościu? O! No i fajnie. Dobra, e, Hayley jeszcze muszę znaleźć, tylko sprawdzę, czy jest Clint. Nie ma Clinta. To szukamy Hayley. I mogę jeszcze sprawdzić, czy mam zadanie do wzięcia, skoro ukończyłem tamto. Mm, nie mam. Okej. Ma się rozumieć. Dobra, czy tu jest Hayley? Oczywiście, że jest, bo mam z nią cutscenkę. Idź mi stąd. Nie wierzę. Aha, to jest odnośnie tego eventu. Ej, okej, to zobaczę akurat, bo to jest ciekawe. Aha. Dostosowali każdy rodzaj kryształu do kogoś, okej. Pasuje mi Emily do topazu. Topazu, Boże, Rubinu. Pasuje mi Hayley do topazu. Pasuje mi Abigail do ametystu, bo to Abigail. No i Caroline do Emeralda, bo włosy. Ale Marnie z jadeitem? No nie wiem. Kto lubi, ale wciąż. A jakim cudem ja to widzę, skoro mnie tam nie ma? Przepraszam bardzo. Aha. I odleciałem.
Okej, fajnie. Yy, no ale dobra, dzięki temu, że był event, to przynajmniej wiedziałem, że ona tu będzie. Masz, jedz kokosa. No, czy mam coś jeszcze do, z prezentów? Do oddania? Cokolwiek? Średnio. Marni, czy ja mam coś dla ciebie? Sweet Pea może? Jest, doskonale. No to czekamy teraz na Clinta. Jeszcze go nie ma. Mogę Shane'owi kupić piwo, co wy na to? Myślę, że to będzie spoko prezencik na szybko. Wiem, że to lubisz, gościu, wiem. Um, <laughs> Idzie Marni. A gdzie Clint, proszę mi powiedzieć? Gdzie jest Clint? On naprawdę dzisiaj nie wyjdzie z domu tylko po to, żebym tego zadania nie zrobił? A to jest mój ostatni dzień chyba. Nie, jednak nie. Gościu, wyjdź z domu. Ech. Chyba się nie, nie doczekam. Takie mam wrażenie. Gdzie jeszcze może być Clint? Przecież on prawie nigdzie nie chodzi. Jakby była wcześniejsza godzina, to bym pomyślał, że jest u Harveya, ale... No aktualnie nie może tam być. Dziwne, nie, nie naładowałem robaczków ostatnim razem? Hmm. Pyk. O, Lia, siema. O, jeszcze jest ten oyster, super. Go potrzebuję akurat. Stój tu, gościu. Mm, nie mam nic dla ciebie. To se idź. Dobra, po lewej też nic nie ma ciekawego. W takim razie idziemy sprawdzić, czy w końcu Clint raczył się zjawić. Ona na, na pewno lubi. Dokładnie. Czy możemy z nią pogadać, żeby nie było? Jest Clint! Ura! Proszę bardzo. No, i jeszcze zarobiłem czterysta dwadzieścia pięć kasy za to. Doskonale. Łatwa kasa. No ale wiadomo, głównie mi chodzi o same te rzeczy, nie? Te sashimi muszę porobić w końcu. Apricot. Już prawie skończyłem drugą stronę. W sensie przełożyłem wszystkie zadania z drugiej strony na pierwszą. Zminimalizowałem ich ilość. O, może tak. Dobra. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę dzisiaj zrobić. Właśnie to sashimi i fried egga, jeśli dobrze pójdzie. Teraz tylko pytanie, co ja do tego potrzebuję? To jest bardzo istotne. On, o, wow! On nawet nie zebrał tego węgla ode mnie. Dziwne. No ale nie narzekam.
No, dziękuję bardzo. Eee, cyk, cyk, cyk. Czy coś jeszcze? To na pewno, to na pewno, to na pewno nie. Um, no i tu mogę dorzucić jeszcze rzeczy. Cyk, niech znikają. Jeszcze to. Hmm. Chyba tyle. Mleko mogę odłożyć oczywiście, bo po co mi? A jestem ciekaw, jak, to, jak z tą moją kukurydzą. Czy ona już urosła w końcu, czy tak raczej średnio? Bo skoro melony urosły, to i może na nią pora. Wiem, że ona powinna rosnąć dłużej niż melony, ale... No właśnie, szkoda. No cóż, mówi się trudno. Ile mam jeszcze heja w silosie? Bo to jest dość istotne pytanie w sumie. sto pięćdziesiąt dziewięć. Na luzie. Dobra, y, coś jeszcze miałem zrobić. A tak, właśnie. Y, idziemy sobie tutaj. I co ja potrzebuję na ten przenośny, przenośne ognisko? trzydzieści drewna, dwadzieścia sześć, ok. sześć, trzydzieści drewna i dwadzieścia tego? Co tam było? Halo? Fiber. Dobra, na luzie. Pyk. Nie wiem, ile tych ognisk potrzebuję, ale zgaduję, że pewnie jedno jest na każdą potrawę. Tylko nie wiem, jak się tego używa. Aha, po prostu. Dobra. Eee, nie mam jajka przy sobie. Kurde, głupio wyszło. A sashimi? Co potrzebuję do sashimi? Sprawdźmy. Gdzie są te przepisy? No. Ech, głupie. Seaweed. O Jezu, skąd ja teraz seaweeda wezmę? Dobra. Idziemy na plażę szybko. Może zdążę. Tylko dwa potrzebuję. Ale o tej godzinie nie powinno zbytnio nic innego lecieć niż seaweedy właśnie. Albo inne takie tam syfy. Szkoda, że nie mam kawki już, bo bym se pobiegał. Ale trudno. Mogłem tyle kawki nie wydawać. Teraz mam nauczkę. My czy seaweedy będą w oceanie? Chyba tak, nie?
Jakby były tutaj jakieś bąbelki, to by było idealne. Ale obawiam się, że ich nie znajdę. Dobra, potrzebuję szybko dwa seaweedy, albo przynajmniej jeden. To już bym miał odhaczone zadanie chociaż nawet nie tyle co z Community Center, yy, ale wiecie. To co mam na prawym górnym rogu, o. Tak wam lepiej będzie powiedzieć, myślę. Joja Cola, same śmieci, super. A czy ja mogę dostać seaweeda? Czy tak średnio? No halo, nie każcie mi czekać. Jeszcze rybę złowiłem jakąś. O! Nie byle jaką rybę. Dobra. Nie zrobisz mnie, rybko. Znam te twoje triki. Mhm. Powodzenia. Ja się znam na łowiengu. O, super kukumber. Doskonale. Ja sobie go chyba zachowam nawet. Jest! Pierwszy seaweed. Jeszcze drugi. Szybko. No. Dawajcie. Seaweed. Jest. Doskonale. Widzicie? Mówiłem, że warto. Bo nie chcę, żeby tamto ognisko mi się zmarnowało, bo zgaduję, że ono rano już będzie takie, wiecie, do wywalenia. E, I do tego potrzeba... A no tak, nieważne. I tak zrobię tylko, tylko jedno, bo mam jeden ryż. A potrzebowałbym dwa. A drugiego nie zdobędę, bo musiałbym kupić u Piera. No ale dobra, to przynajmniej jedno zdobędę. Będzie moja pierwsza ugotowana potrawa w tej, że tak powiem, grze. Znaczy grze, na tym świecie. I tak będziemy gotować właśnie. Tak to będzie wyglądać. Bierzemy ryż, oczywiście. Tyk. I co tam jeszcze potrzebuję do tego? Jakiejś ryby. A jaką ja mam rybę? Czy gra myśli o super kukumberze? Mam nadzieję, że nie. Bo nie chciałbym go tracić specjalnie na to. Hmm. Ciekaw jestem w sumie. Czy mam coś jeszcze, co się liczy pod rybę? On się liczy, oj. Tego bym wolał nie stracić, szczerze mówiąc. Już wolę super kukumbera poświęcić. A mam jeszcze ja jakąś rybę, o której nie wiem? Um, hmm, hmm, hmm. Mam largemouth bass, ale go też nie chcę tracić.
Zgaduję, że tu też nie mam rybek. No tak średnio. Hmm. Dobra, niech już będzie ten super kukumber. Poświęcę go. O, jeszcze sashimi mogę. A właśnie, to sashimi miałem zrobić. Tak? Sashimi. Nie wiem, czemu mi się ubzdurało, przepraszam. Jakakolwiek ryba. No dobra, niech będzie. No i straciłem super kukumbera. A jutro i tak muszę złowić rybę jeszcze jakąś. No trudno. Mm, <laughs> Sprzedajemy ser oczywiście. Ale, ale sprzedajemy ser. To bo zatrzymam chwilę. Ale to dobrze, nie muszę kupować drugiego ryżu. Miło. Jeszcze ciuchy muszę odłożyć, czyli czapeczkę, pierścień. Niech to się jakoś poukłada ładnie. O, od razu lepiej. Hmm, czy coś jeszcze? A mogę dać babci w sumie, czemu nie? E, gazetę chętnie wezmę, bo z niej mogę dostać pochodnie. A a propos pochodni, fajnie byłoby je gdzieś rozstawić, tylko tak patrzę, gdzie jest ciemno. Wiem. O, tu mogę postawić pochodnie na pewno. Tyk, ślicznie. Jak coś, ja się odsuwam, żeby widzieć, gdzie jest ciemno, bo wiecie, mam glow ringa, nie? Więc trochę mi on przeszkadza w wykrywaniu ciemności. Um, hmm, hmm, hmm. Tam do góry jest ciut ciemno. Postawimy sobie na przykład tu czy tu. Aha, nieważne. Nic nie postawimy. Ile zarobiłem? Pewnie dużo. O Jezu. No ale w sumie melony sprzedałem, to to ma sens. To to ma, niekoniecznie tomato. Mm, no, ładnie, ładnie. Dobra. dwadzieścia dziewięć tysięcy prawie. Super. No. W tym odcinku to na tyle. Przypominam wam, że jeśli podobało wam się, to zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania bądź cokolwiek tylko chcecie. A póki co życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.